Dobry wieczór Państwu. Jeszcze wrócimy może do spraw bieżących, ponieważ się dzieje się dużo rzeczy. Ogłoszono ład, Polski Ład rzekomy i ten Polski Ład rzekomy traktuje się w dyskusjach, które trwają, no, jako przygotowany projekt. To nieprawda. To są życzenia. To są na razie tylko życzenia i to życzenia jeszcze niesprecyzowane. Możemy powiedzieć pobożne życzenia. One są częściowo sprzeczne i z tych życzeń PiS parokrotnie już dawał życzenia i z tych życzeń nic nie wynikało. Życzenia, żeby był milion samochodów elektrycznych, to było życzenie. Od początku wiadomo było, że to jest niemożliwe. Są to życzenia. I teraz te życzenia wyglądają w ten sposób, że biorąc rzeczywistość, i to nie rzeczywistość nadchodzącą, tylko biorąc pod uwagę rzeczywistość, która minęła, tą rzeczywistość się przedstawia w taki sposób, żeby ona dała coś społeczeństwu. W tym układzie te życzenia są już spóźnione, ale oczywiście możemy ciągle podnosić spóźnione życzenia. No możemy wzywać, żeby na nowo odtworzyć drugą Rzeczypospolitą i lepiej ją ustawić, żeby ona lepiej się broniła przed Niemcami i Sowietami. To jest też życzenie, tylko to jest takie życzenie dość abstrakcyjne. I teraz te wszystkie życzenia, one stwarzają wrażenie, że to ma być rzeczywistość, która nastąpi. W pewnych momentach nawet tam się mówi, że to jest rzeczywistość miniona, bo jeżeli się mówi, że nie będziemy patrzyli na rozwój cywilizacyjny zachodniej Europy, a tylko wrócimy do spojrzenia tego naszego tradycyjnego, to co, do XIX wieku wrócimy? No to jest niemożliwe. To się w pewnym momencie pojawia. A więc są to tylko życzenia. Kiedy to może nabrać ciała? Może to nabrać ciała dopiero wtedy, kiedy to się zamieni w konkretne projekty, na podstawie których można opracować wnioski ustaw.
Tego nie ma. I tego prawdopodobnie nigdy nie będzie, ponieważ te życzenia są tak szeroko potraktowane, że gdyby Polska była 50 razy bogata, to też nie byłoby jej stać, żeby te wszystkie życzenia zaspokoić. Po prostu nie można ich zaspokoić. Ale jeżeli się te życzenia traktuje tak jak plany, to potem ludzie mówią, jak to obiecaliście milion samochodów elektrycznych i ich nie ma. No od początku wiadomo było, że nie będzie. I to jest pierwsza sprawa, to są życzenia. Czekajmy, aż się pojawią propozycje przygotowane. Jeden z twórców tego systemu mówi, na jesieni przygotuję, jak należy sobie radzić z przemysłem. No to znaczy co, on teraz nie wie, ale już mówi, że ten przemysł będzie się świetnie rozwijał, a na jesień dopiero to przygotuje. No przecież to jest nonsens. A więc nie ma co patrzeć na te życzenia, na te pobożne życzenia. Trzeba czekać, aż się pojawią konkretne propozycje. I wiadomo będzie, że te propozycje mają zapewnione sfinansowanie. To jest ten drugi plan, którego nie ma. Ale jest jeszcze trzeci plan tego całego zagadnienia. Trzecim planem jest to, że te życzenia, te pobożne życzenia oparte są o pomoc Unii Europejskiej. To są pieniądze Unii Europejskiej i w ogóle się nie ukrywa, że osiągniemy to przy pomocy pieniędzy Unii Europejskiej. Nie wiem, w jaki sposób można osiągnąć pieniądze z Unii Europejskiej, równocześnie potępiając Unię. To jest jakby walka samych z sobą. Zobaczymy najpierw, czy Unia nam w ogóle da te pieniądze. Unia zastrzega, na co zresztą ta najbardziej prawicowa część tak zwanej zjednoczonej opozycji zwróciła uwagę, Unia żąda przywrócenia praworządności.
I to znaczy, że co, że nasz rząd jest gotów zlikwidować Izbę Dyscyplinarną, która jest pozakonstytucyjna, która jest niepraworządna. Nie, on chce utrzymać Izbę Dyscyplinarną, chce utrzymać kadłubowe jakieś organizacje, które rzekomo nominują sędziów, a nie wiadomo na jakiej podstawie. To jest przecież naruszenie praworządności. A jeżeli naruszenie praworządności, na co my właściwie czekamy? Czekamy na to, że Unia powie: dobrze, dobrze, bądźcie niepraworządni, bądźcie tylko łaskawi wziąć nasze pieniądze. Nie powie tego. Jest jeszcze tutaj parę ładnych krajów w Europie, które chętnie by patrzyły, żeby Polska nie wzięła ani grosza, bo one coś dostaną, no chociażby takie Węgry. A już nie mówię, że Rumunia czy Słowenia, ale chociażby takie Węgry, które też mają nie najlepsze stosunki z Unią Europejską. Jak Polska nie bierze pieniądze, to innym będzie się nadawało więcej. A więc mamy taką szczególną sytuację. Życzenia zamiast projektów. Projekty może będą na jesieni, a może będą w roku 2022, bo już właśnie słyszymy, że to nie może być w roku 2021, tylko będzie w następnym roku, albo że to będzie później, nie wiadomo w którym roku, albo że wreszcie damy takie pieniądze pielęgniarkom, ale dopiero za 6 lat. To są po prostu obietnice, które nie muszą być dotrzymane. I teraz nie ma przygotowanych projektów, a więc nie mówmy o projektach. I nie ma zapewnionych pieniędzy z Unii. Jedyne, co jest konkretne w tej całej sytuacji, to jest podniesienie podatków. To jest jedyne. Ja rozumiem, że rząd musi podnieść podatki, ponieważ nie ma pieniędzy. Ja to rozumiem. Ale to jest jedyna konkretna rzecz, choć też taka nie do końca sprecyzowana. Sądzę, że należy traktować w ogóle całą tą imprezę poważnie. To po prostu chciałem wyjaśnić, zwrócić na to Państwa uwagę.
Wróćmy teraz do kwestii, którą zaczęliśmy przed tygodniem. Wróćmy do Rosji, do Związku Radzieckiego i tak dalej. Ja tam mówiłem, że Rosja rozwija się skokowo, jest potężna, a potem jest wielka smuta, upadek i tak dalej. Jakie są tego przyczyny? Jeżeli spojrzymy na mapę świata, to zobaczymy, że na tej mapie są trzy wielkie państwa. Jednym z tych państw jest Rosja, bardzo rozległa, prawda, od Bałtyku do Morza Ochockiego, do oceanu, od Atlantyku do Oceanu Spokojnego. To jest jedno wielkie państwo. Drugie wielkie państwo, które jest na mapie świata, to jest Kanada. I trzecie wielkie państwo, które jest na mapie świata, to jest Australia. I teraz tak, jaka jest różnica między Rosją a powiedzmy sobie Australią? No taka różnica, że Rosja chce uchodzić za mocarstwo światowe, a Australia nie ma takich ambicji, takich chorych ambicji. A Kanada jest większa niż Stany Zjednoczone. Ale czym jest Kanada w porównaniu ze Stanami Zjednoczonymi? Stany Zjednoczone są mniejsze od Związku Radzieckiego, są mniejsze od Kanady, są mniejsze od Australii. Dlaczego te trzy wielkie kraje, z których tylko jeden ma ambicje mocarstwowe, dlaczego te trzy wielkie kraje nie odgrywają takiej roli na świecie, jakie by mogły mieć ambicje? Bardzo prosto. Te ziemie, na których się te kraje osadziły, są ziemiami, które są w jakiś sposób nieprzyjazne dla bytowania człowieka w poważnej części, a ponieważ człowiek tam buduje, to ten człowiek musi wydatkować znacznie więcej energii witalnej wytwarzanej przez siebie, tak żeby tej energii społecznej, która jest nadwyżką ponad tą indywidualną energią, która jest osobniczą energią poszczególnych ludzi. Otóż te kraje mają pieniądze, żeby utrzymać własnych ludzi, ale nie stać ich, żeby ci ludzie mogli na całym tym obszarze mieszkać, ponieważ tam trzeba znacznie więcej energii.
I Związek, jeżeli Stany Zjednoczone, bo porównajmy Stany Zjednoczone z Kanadą. Stany Zjednoczone mają oczywiście u siebie także strefy pustynne i tak dalej, ale przede wszystkim Stany Zjednoczone są państwem, gdzie jest bardzo rozwinięte rolnictwo, bardzo rozwinięty przemysł, wszystko jest bardzo rozwinięte, łącznie z bardzo silną produkcją energii społecznej przez liczne społeczeństwo. Jeżeli spojrzymy na Kanadę, to zobaczymy, że przez Kanadę przebiega taka półokrągła linia od oceanu w stronę granicy amerykańskiej, nawet przekracza tą granicę Stanów Zjednoczonych, wchodząc na Jezioro Górne, Superior, i w kierunku Atlantyku znowu zawraca. Morza, przynajmniej te niezamarzające, utrzymują jakąś wyższą temperaturę i na południe od tej linii ludzie żyją w sposób w miarę przyzwoity. Natomiast na północ od tej linii są obszary albo nieprzyjazne bytowaniu człowieka, albo wrogie bytowaniu człowieka. I jeżeli chce się te tereny w jakiś sposób zagospodarować, to nie ma, Kanada nie ma na to energii społecznej. Australia nie ma energii społecznej, żeby te pustynie pośrodku i na północy wyspy zagospodarować. Coś tam z nich czerpie, ale nie ma. Natomiast Związek Radziecki i Rosja, Rosja historyczna, Rosja sowiecka, Rosja współczesna, mając ambicje, żeby być wielkim mocarstwem, chce koniecznie tę ziemię zagospodarować. Nie ma na nie dość energii. Ten niedostatek energii w momencie, kiedy Związek Radziecki zaczął rozwijać swoją potęgę militarną i rozwinął ją w ogromnym stopniu, to Związkowi Radzieckiemu zabrakło energii społecznej na trwanie. Co się stało ze Związkiem Radzieckim? Całą energię zmarnował, budując tą potężną armię, żeby być jednym z dwóch głównych mocarstw świata. Zmarnował tą energię, wydał tą energię. Jeżeli Australia ma obszary, gdzie temperatura jest za wysoka, ma obszary gdzie są pustynie i tak dalej, i nie może tego zagospodarować i nie próbuje tego specjalnie zagospodarować, to ona nie chce być wielką potęgą. Jeśli Kanada nie chce być silniejsza niż Stany Zjednoczone i kieruje pieniądze rozsądnie, ale to też nie chce być światową potęgą. Związek Radziecki był jeszcze w lepszym znacznie położeniu niż obecnie jest Rosja. Obecnie połowa Rosji to wieczna zmarzlina. Ziemię na północ, na wschód od Jeniseju i ziemie północne to jest wieczna zmarzlina. Prawie cała reszta to są obszary albo, to już nie jest już wieczna zmarzlina, ale są to obszary albo wrogie, albo nieprzyjemne bytowaniu człowieka. Rejon Moskwy, zwany historycznie Zalesiem między Górną Wołgą a Oką, rejon Moskwy jest rejonem nieprzyjaznym dla ludzi. Bardziej na północ i na wschód będą wrogie. Trzeba tam więcej energii, żeby można było w ogóle funkcjonować na tym obszarze. Rosja na swój obszar ma za mało energii witalnej, żeby być na stałe wielkim mocarstwem. Jeżeli się okresowo staje mocarstwem, to własnym kosztem i to się kończy wielką smutą. I to się kończy rewolucją październikową, upadkiem Związku Radzieckiego, bo wydano tej energii za dużo i potem jej brakuje. Stąd też Rosja, mając te ambicje, nie może być na stałe mocarstwem światowym. Przeżywa od czasu do czasu potężne kryzysy geopolityczne, które my nazywamy kryzysami, my to znaczy w geopolityce nazywa je się kryzysami potencjałowymi. Dlaczego tak się dzieje w Rosji, a nie dzieje się w Kanadzie, a nie dzieje się w Australii? Z bardzo prostej przyczyny. Część obecnej Rosji, ale także terenów położonych na południe od obecnej Rosji, są to stepy, na których koczowały plemiona, które ogólnie nazywamy plemionami.
mongolskimi. Te plemiona mongolskie chwilami osiągały jakiś wysoki stopień potęgi. Największy stopień potęgi chyba osiągnęły wówczas, kiedy wykorzystując jakieś wojny domowe w Chinach, mongolska dynastia na 100 lat przejęła władzę nad Chinami. Oczywiście nie była w stanie dłużej tej władzy utrzymać i to się skończyło. Ale generalnie to polega na czym? Chodzą te ludy mongolskie, tak ogólnie nazywane, chodzą te ludy mongolskie na terenach, które są niezbyt przyjazne bytowaniu człowieka, takich terenach półstepowych, trochę może bardziej hodowlanych niż rolniczych. I póki są to populacje nieliczne, to się z tego utrzymują. Ale po pewnym czasie rozwój demograficzny następuje, ilość ludności wzrasta. I środki, które można uzyskać miejscowe na przeżycie, nie wystarczają. I co wtedy robi plemię mongolskie? Napada na sąsiada. Nie po to, bo jak na przykład Niemcy napadają na Francję, czy odwrotnie, to chcą zagarnąć jakąś prowincję, ale z wszystkim, przede wszystkim z ludźmi. Zakładają, że tych ludzi w jakiś sposób będą asymilować i tak dalej, ale z ludźmi. To nie tak, że oni chcą ziemię przejąć tylko. Oni chcą przejąć całą prowincję z ludźmi. Tak, jeżeli spojrzymy na historię Europy, to przecież widzimy to bardzo dokładnie. Plemiona mongolskie nie chcą przyjąć prowincji z ludźmi. Plemiona mongolskie chcą wymordować ludzi, dlatego że im są potrzebne środki utrzymania, bo ich własne nie wystarczają. I dlatego Rosja od czasu do czasu musi starać się być potęgą państwową, wielką mocarstwem, żeby zdobyć dalsze tereny, które może eksploatować dla własnego przeżycia. A ponieważ utrzymanie, zdobycie i utrzymanie tych krajów, gdzie się ludności w dodatku nie wymorduje i ta ludność się prędzej czy później zbuntuje, To żeby ich utrzymać, no to trzeba utrzymać ich siłą. Trzeba także obronić ich przed jakimiś inwazjami z zewnątrz. A więc co się rozbudowuje przede wszystkim? Co rozbudowują Mongołowie przede wszystkim? Łuki. Łuki, konie wojenne, szable. Tak w historii to bywa. A dzisiaj czołgi, bomby neutronowe. A to kosztuje. A ponieważ to kosztuje bardzo dużo, to jak się buduje siłę, która ma zapewnić utrzymanie zdobyczy, to koszta są zbyt wielkie i to mocarstwo po raz kolejny pada. Jakie jest rozwiązanie dla Rosjan? Na pewno nie rozwiązanie mongolskie, chociażby rozwiązanie chińskie. Mamy dużo ludzi, mamy dużo energii, budujemy potężny przemysł. Ale mamy środki, żeby budować ten potężny przemysł. Armia jest dla nas mniej ważna, trzymamy tą armię dużą w granicach naszych możliwości finansowych. I teraz Rosja, jeśli chce być coraz bardziej zbrojna, chce być coraz bardziej groźna, to zbliża się do klęski. Ja już nie mówię o tym, że Rosja w porównaniu ze Zjednoczoną Europą, albo jeszcze lepiej z NATO, to jest trochę więcej niż Zjednoczona Europa. Ja już nie chcę powiedzieć, że Rosja w stosunku do Europy to jest karzeł. To jest w tej chwili 130 parę milionów mieszkańców. Ustawicznie ilość ludności mieszkającej w Rosji się zmniejsza. Byłaby niższa w tych niespełna 140 milionach mieszkańców wliczono ludzi żyjących we wschodniej Ukrainie, która jest pod sowiecką okupacją i na Krymie. To tylko to, że tak powiem, przyłączenie tych obszarów z ludźmi pomogło im pozornie zahamować spadek. Mają 120 milionów i są w stanie mieć energię wytwarzaną przez te 120 milionów. A Europa no ponad 500. No kto z kim?
To nie mówmy Związek Rosja, Estonia. Mówmy Rosja, Europa jednocząca się. Rosja, NATO. Czym jest Rosja w stosunku do Europy? Karłem. Karłem. I dlatego, tak jak NATO istnieje od roku 1949, to nikt nie odważył się nigdy napaść na którykolwiek kraj NATO. Nikt. I Rosja oczywiście też się na to nie odważy. A że pręży muskuły, prężąc muskuły, budując zbrojenia, budując nowoczesne bronie, które się potem wyrzuca na śmietnik, bo co się stało z sowieckim arsenałem nuklearnym? W całości poszedł na śmietnik. Nic z tego arsenału nie wykorzystano, nic, nic. Wyrzucono straszliwe pieniądze i nic z tego nie mieli. Poza upadkiem komunizmu, no to też plus, ale zupełnie inny plus. Otóż w naszym spojrzeniu do Rosji, w spojrzeniu ludzi z Europy, w spojrzeniu ludzi z krajów NATO nie powinien dominować strach. Powinien dominować pewien uśmiech pogardy. Co wy robicie? Szykujecie nową smutę? I to jeszcze w tak trudnych warunkach, kiedy następuje ocieplenie klimatu. A co to znaczy ocieplenie klimatu na przykład dla tej połowy Rosji, która jest wieczną zmarzliną? To oznacza, że ziemia będzie rozmarzała, czy też rozmarza, bo to już się dzieje, że ziemia rozmarza w tym tylko zakresie, w jakim budowano domy, je chciano osadzić na twardym gruncie i 20 lat temu to one były na twardym gruncie. Jak rozmarzało, to nie ruszało twardego gruntu i budynek stał, albo most stał, albo droga funkcjonowała i tak dalej. A jeżeli następuje ocieplenie, to ta wieczna zmarzlina cofa się w dół i wszystkie budowle wniesione na terenie wiecznej zmarzliny tracą podstawę, zaczynają pływać w błocie. Mosty, drogi, domy, miasta, ponieważ zostały zbudowane w oparciu o tam, gdzie wieczna zmarzlina nie rozpada się. W owym czasie się nie rozpadała. A gdy następuje ocieplenie, to to wszystko się jeszcze rozwala. To jest jeszcze dodatkowy element, który powoduje, zresztą on występuje także w Kanadzie, czy w północnej Argentynie, w południowej Argentynie, mroźnej południowej Argentynie, coraz, coraz cieplejszej zresztą. To wszystko po prostu powoduje, że potęga Związku Radzieckiego w kategoriach czy Rosji, potęga Carstwa Rosyjskiego, Sowietów, Federalnej Republiki Rosyjskiej, że ta potęga osadzona jest nie dostaje wystarczającej energii, żeby się rozwijać, a osadzona jest na gruncie, który zaczyna zamieniać się w błoto. Jaka jest przyszłość tego kraju? Łatwo, łatwo na to pytanie odpowiedzieć. Także myśląc o Rosji, naprawdę nie bójmy się. Straszą, ale ile ich kosztuje ten strach? Straszą i bardzo dużo za to płacą. To tyle na dzisiaj. Dziękuję bardzo.